Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku oczywiście na najlepszej stronie G cztery Skins, która oczywiście albo daje, albo zabiera. Oczywiście kodzik Niko siedem siedem, dostajecie pięć procent przy doładowaniu oraz dla nowych użytkowników skrzynka Mil Spec całkowicie za free, więc zapraszam. No i możecie dostać teka za trzy zeta, więc co? <clears throat> A my nie przedłużajmy, no budżet osiem stów. Taki se, bo ostatnio dużo przegrywamy, więc niestety. Ale może zacznijmy na spokojnie, pootwierajmy sobie, nie wiem, nowe skrzynki z eventu i zobaczymy, czy coś poleci, czy nic. Po trochu do przodu. O, takie sety skrzynie, nie powiem. Dobra, wyjdźmy z tej najtańszej, idźmy za czternaście złotych, dwie. <clears throat> Pootwierajmy dzisiaj te eventowe, bez bitew, zobaczymy, czy nam odda, czy nie. Przy okazji sobie punkty nabijemy. No i tak na razie to tak słabo, słabo, nie powiem, że nie. Tutaj też procenty nie są jakieś wybitne, no tutaj zarobiliśmy o dziwo, ale to jeszcze nie taki zarobek, jaki bym chciał. Tutaj na zero. No nie jest taka zła ta skrzynia ogólnie, nie, ale no, jak zawsze powiem, że nie jest zła, to jest tragiczna, ale no. Dobra, wyjdźmy z tej skrzyni. I jeszcze przypominam o zostawieniu lajka, suba i dzwoneczka, bo duża część z was jeszcze nie subskrybuje tego kanału, choć bardzo zachęcam. Dostajecie powiadomienia o odcinkach i o streamkach, które teraz są rzadziej niestety, bo ciężko z czasem mimo wszystko, ale będą. Będzie ich więcej, to wam obiecuję. Na razie se skinki jakieś tam zbieram dla was, żebyście mieli, więc spokojnie. Ty, no ale ta skrzynia to taka trochę skamerska, bym powiedział. Zaraz nie wiem, czy nie pójdziemy sobie na... No, coś tam dało. Nie wiem, czy zaraz sobie nie pójdziemy na jakieś bitwy mimo wszystko, bo to powiem wam, że ciężko. Dobra, ostatni raz ją otwórzmy. Nie ma co. No i dobra. pięćdziesiąt trzy złote. Myślałem, że droższy jest. Dobra, pójdźmy sobie jednak na te bitwy. Zostawmy te skrzynie eventowe na razie. I wejdźmy sobie za pięćdziesiąt siedem złotych. Udało mi się wbić przed botami. Zobaczymy, czy bitwy mnie lubią. No na razie nieźle.
dwadzieścia osiem złotych na start jest git, nie? Ale tutaj wszystko może się zmienić. Tak naprawdę, no mówię, kolega mnie już, bot, kolega, no bot mnie już goni. Dobra, dobra, na razie idzie ładnie, no ale to jeszcze jest kilka skrzyń, które mogą nas pokonać. Ty, no ale ładnie daje, tu będzie fajny profit, jak wygramy. Oj, oj, no i ostatni, daj mi coś jeszcze mocnego za siedemnaście złotych. Wygraliśmy to? Wygraliśmy, na szczęście. Dobra, ty sto osiemdziesiąt profitu. Czy profitu? No sto osiemdziesiąt złotych wygraliśmy z pięćdziesięciu sześciu. Więc nieźle. sto osiemdziesiąt złotych. No budżet na zero nadal, nie? Więc git. Dobra, to akurat była fajna bitwa. Dobra, dołączmy do ziomka. czterdzieści sześć złotych bitwa. Zobaczymy, no. Chuj, White Lotus jakby przecież poleciał, to by był kurwa Kongo, nie? No chciałbym trochę jakiś budżet podperować, no bo na poprzednich odcinkach było słabo, no. Na jeszcze wcześniejszych było git, bo mieliśmy fajny budżet, a teraz to się wszystko tak kurde psuje, no. dwadzieścia pięć złotych chłop dostał, no i tutaj jest ciężko już. No tutaj chyba, nie wiem, siedemnaście, czternaście, no. No i tutaj chyba już nie ma szans, nie, żeby się odkuć. Niestety, niestety przegraliśmy. No dobra, no co, nexcik, nie? sto dwadzieścia złotych. Lećmy, lećmy. Dawaj bota. I lecimy. A, jeszcze dodało mi te skiny z poprzedniej bitwy. Dobra. Kręci się. Ginold dwa dwa to jest zdradliwa skrzynia, nie? Ginold albo daje, albo nie. To jest właśnie ten problem, nie? Mam nadzieję, że w końcu odda, bo przez długi czas nie dawał nic. Dobra. Patrzmy, Ginold. Ładnie, ale wiem, że stać tą skrzynkę na więcej. Ale nie aż tak. Jakaś koska może, no nigdy nie da, nigdy nie dostałem kosy, nie? Od Ginolda. W sensie, no, Akacz też nie jest zły, no, no jak mi tak będzie dawać, to jest git, no ale ja wiem, że może im jeszcze o wiele lepsze ity dropnąć, nie? Więc nie jestem jeszcze taki zadowolony, no właśnie, na przykład trzydzieści jeden złotych.
No i ostatnio, no, mi się wydaje, że kolega wygrywa. No, ale dobra. Wygraliśmy chyba i tak. Tak, dobra. Na Ginoldy wygraliśmy, co jest dziwne, ale no dobra, nie? Dwie stówki. Mogło być lepiej, ale i tak nie jest źle. Coś wygrywamy w końcu tak naprawdę, nie? Ile? osiemset dwadzieścia złotych. Dobra, no. Jest gituwa. Dobra, sto osiemdziesiąt... No, no to za dużo skrzyń, dobrze, że nam to połączył. Mm, mm, mm. pięćdziesiąt siedem złotych, a dawaj mi tą bitwę. Zobaczymy. Mam nadzieję, że doda ktoś tego bota, bo jest ciężko. No bo nie ma montażysty, bo montażysta w sumie ma teraz trochę przerwy i ciężko z montowaniem. No dobra, na szczęście dodaję, więc jest git. To się oświadczy. Dobra. Dodał boty, lecimy. Kurde, no jakbyśmy wyszli na ten tysiąc do przodu, by było ładnie. I pierwszy skin dla mnie, bardzo ładny. Teraz tylko, żeby tego nie przegrać, nie? I będzie dobrze. czterdzieści pięć, tutaj mnie goni, goni mnie. Ten bot. Dobra. No i tu już nie wiem, co musiało dać, żeby mnie prześcignął, ale tu chyba z tej skrzyni nie ma aż takiego drugiego skina. Wiem, że to skrzynia za dwa złote, ale no zawsze może zaskoczyć. A my po raz kolejny wygrywamy bitwę i to z zarobkiem potężnym. pięćdziesiąt siedem złotych, a wygraliśmy trzysta. Więc chyba dzisiaj jest dzień do robienia bitew. Ile mamy? Tysiaczka już, więc jest bardzo ładnie. Tyle, co chciałem, osiągnąłem. Więc no nie, nie zostawię tego, nie? Dobra, lećmy, kurwa. Nie ma co. Albo zostajemy na zero, tyle co byliśmy, albo podwoimy se budżet. Ale to się zaraz okaże, jak chłop doda boty. Ładnie. Dla mnie. Żeby tak dawało.
Dobra, jest git, ale chłop prowadzi raczej. O kurwa. Wulkan. Oj, oj, oj. Oj, przegraliśmy, niestety, niestety, no. Gdyby nie ten wulkan. Ale chłop zarobasa skleił. To jest szok. Dobra, nie poddamy się. <laughs> Dobra, tracimy albo wszystko, albo... Albo wygrywamy, albo przegrywamy wszystko. Lecimy. Nie zostawię was takim odcinkiem. Żeby zero, nie? W sensie straciliśmy stówkę. Teraz albo wygrywamy, albo... Chuj, albo znowu jesteśmy na minus, nie? Lećmy to. No na razie to, kurwa, nie wiem, czy ta bitwa się nawet zwróci, nie? Bo na razie jest ciężko. Jest tragicznie. Golden Offensive w ogóle doszło. sto cztery złote. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Czy ta bitwa się w ogóle zwróci? trzysta złotych ten, ten ósmy. Dobra, jest git, no ale ostatnia. No dobra, wygraliśmy to, ale czy to jest profit? W sensie profit, no czy jest na zero? Jesteśmy na minus trzy dychy. Oj, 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 oj. Kolega stworzył taką se batw bitwę. Dobra, ostatnia laścik za wszystko, co mamy. Um, polećmy sobie przykład tekst, więc polećmy sobie nimi. Tyle nas nie stać. I coś takiego, nie wiem, za... Ile tam jest? Za osiem dych? O nie, osiem dych za ten. Dobra, polećmy. Zobaczymy. Albo się wyzerujemy, albo nie. A ja dodaję niestety te nieszczęśliwe boty, bo raczej mały procent szans, że ktoś wbije. Ale co no, lećmy, nie? Fajnie, jakbyśmy to wygrali. Fajnie, nie? No. Ten wulkan by był już git, nie? To już by była praktycznie cała bitwa zwrócona. A na razie skrzynka sto dwanaście złotych i nic. No. No nadal jesteśmy na stracie, nie? O Jezus Maria. Już mi się gorąco robi. No czemu oni dropią to samo co ja ostatnio? Jakiś wulkan, proszę. O ja cię pierdzielę. Albo kosa, albo przegrywamy, nie?
<laughs> No i co mogę powiedzieć to? Niestety, ale jak zawsze boty nas rozjebały za przeproszeniem. No i co? Może kolejny odcinek będzie lepszy. Niestety dzisiaj streama nie będzie, bo nie mam jak, muszę niestety jechać, bo ważna sprawa jest, ale jutro na dziewięćdziesiąt dziewięć procent zrobię streama, więc wyczekujcie. No a ja się z wami żegnam i siemanko i cześć!